Tytuł: Napiętnowani. Autor: Marek Oberländer. Technika: obraz olejny na płótnie. Data powstania 1955 rok. Wymiary: 81 na 100 cm. Miejsce ekspozycji: Galeria Złotego Grona. Kolekcja sztuki polskiej XX wieku, Muzeum Ziemi Lubuskiej w Zielonej Górze. Obraz Napiętnowani powstał w okresie odwilży, który nastąpił po złagodzeniu socjalistycznego gorsetu. Obraz ten jest postrzegany jako sztandarowe dzieło słynnej wystawy w warszawskim Arsenale w 1955 roku. Marek Oberländer, malarz żyjący w latach 1922-1978, jako jedyny z całej rodziny przetrwał Holokaust, a po wojnie dawał swą sztuką świadectwo cierpieniom Żydów. W latach 1953-54 stworzył cykle graficzne pod nazwą Nigdy więcej getta i Reportaż spod szubienicy, zainspirowane oryginalnymi niemieckimi fotografiami ukazującymi okrucieństwa wojny. Podobnie było w przypadku namalowanych w 1955 roku Napiętnowanych, gdyż pierwowzorem motywu i kompozycji obrazu było autentyczne, dokumentalne zdjęcie z okresu okupacji. Obraz przedstawia trzech brodatych mężczyzn, ukazanych w półpostaci. Mężczyźni stoją ciasno obok siebie. Wszyscy lekko zwracają się w lewo i pochylają ku nam głowy. Sylwetki mężczyzn wypełniają niemal całe płótno. Wszyscy trzej mężczyźni mają zaciśnięte usta. Wzrok wbijają w ziemię.
Czoła sportretowanych ludzi znaczą duże, ciemnoczerwone rany. Są to piętna wycięte w kształt sześcioramiennej gwiazdy Dawida. Pozornie spokojna, statyczna kompozycja obrazu emanuje dramatyczną ekspresją, którą potęguje surowa i ciemna kolorystyka. Tło za trzema postaciami jest ciemnogranatowe z refleksami intensywnej ultramaryny, czyli jednego z odcieni niebieskiego. Odkryte głowy mężczyzn wydają się przez to bardzo jasne i tym mocniej uwydatniają się na nich krwawe piętna. Obraz namalowano wyrazistymi, mocnymi pociągnięciami pędzla. Warstwa farby jest gruba, a gdzieniegdzie artysta nałożył ją szpachlą. Obraz Napiętnowani to symboliczny portret narodu żydowskiego. Za sprawą surowości kompozycji i ograniczonej palety barw stanowi wybitny przykład realizmu ekspresyjnego. To również jeden z nielicznych powojennych obrazów, który przedstawia temat zagłady Żydów w sposób przeciwstawiający się ówczesnej ideowej propagandzie opiewającej głównie heroiczne zwycięstwo komunizmu nad faszyzmem. Płótno po raz pierwszy zaprezentowano na współorganizowanej przez Marka Oberländera ogólnopolskiej wystawie młodej plastyki, zatytułowanej Przeciw wojnie, przeciw faszyzmowi w ramach V Światowego Festiwalu Młodzieży i Studentów. Wystawa ta została zorganizowana w warszawskim Arsenale. Do zasobów Muzeum Ziemi Lubuskiej obraz trafił w 1959 roku jako depozyt z Centralnego Biura Wystaw Artystycznych. W roku 1982 na mocy decyzji ministra kultury stał się własnością muzeum.